Siema, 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 witam serdecznie na kanale Strefa Typerów. Oczywiście lecimy dalej z wyzwaniem od pięćdziesięciu złotych do tysiaka. Będzie ciężko, od razu mówię, ale da się jeszcze to zamknąć. Oczywiście na początek wielka prośba e, o zostawienie łapy w górę tutaj pod filmem i dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Mimo tego, że jest dzisiaj nieco słabsza oferta, to oczywiście trzeba spróbować. No i powiem wam, że próbuję z kursem trzy trzydzieści dwa. Do samego kuponu przejdę za chwilę. Zaproszę tylko na naszego Discorda. Discord to jest generalnie przede wszystkim kopalnia kuponów. Jeżeli temat typowanka Cię interesuje, jeżeli lubisz sobie gdzieś tam co jakiś czas zerknąć, co, co kto inny typuje, jakie kupony ma pograne, to na Discordzie, tak jak teraz widzisz na tych przebitkach, no znajdziesz tych kuponów naprawdę sporo i wstęp do Discorda ma każdy z Was, wystarczy kliknąć sobie w link, który jest w opisie pod tym filmem. Zostawię też link do Discorda w pierwszym komentarzu od góry pod tym filmem, więc jeżeli chciałbyś dołączyć, jesteś mile widziany, serdecznie zapraszam. No i lecimy jeszcze z konkursem. Słuchajcie, standardowe dwie dychy w Superbecie do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Zasubskrybować ten kanał trzeba. Zerknij, czy tu jest subskrypcja zostawiona, bo jest ona konieczna. A może myślisz, że to jest główny kanał? Nie, to Strefa Typerów. Subskrypcja kanału, łapa w górę kliknięta, ten like tak zwany pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Sankt Pauli a Lipskiem. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do dwudziestej trzydzieści, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie. Bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Przechodzimy od razu do kuponu, komentarze oczywiście do dyspozycji waszej. E, pięć dyszek, słuchajcie, na sto czterdzieści osiem trzydzieści cztery. Nie jest tajemnicą, że zostały mi raz, dwa, trzy dni typowania, jeżeli chodzi o styczeń. Jeżeli chciałbym w styczniu spróbować jeszcze zamknąć to wyzwanie ostatnim podejściem, to trzeba od razu spróbować troszkę mocniej, a nie tam z pięćdziesięciu złotych robić podwojenie, no wypadałoby to potrojenie zrobić, nie? Żeby w pierwszym kroku już coś tam ugrać. Z pięćdziesięciu złotych sto czterdzieści osiem i trzydzieści cztery grosze, trzy mecze wybrane, jako taki totalny dopychacz wziąłem sobie B T T S-a albo overa dwóch i pół goli w meczu Emmen i Cambuur, to jest liga holenderska, drugi poziom rozgrywkowy, ten scenariusz, czyli B T T S albo over dwóch i pół goli w meczach Emmen, no w pięciu ostatnich spotkaniach wydarzył się pięć razy, nawet jak tak patrzę, osiem, dziewięć, dziewięć ostatnich meczów, dziewięć meczów z rzędu, albo B T T S-y, albo overy dwóch i pół goli, no czyli trzymam tutaj kciuki za podtrzymanie statystyki. E, Cambuur jest trochę lepszy w defensywie, więc, e, generalnie ten scenariusz wydarza się nieco rzadziej. Pięć ostatnich meczów, no to trzy razy mamy, tak, mamy taki scenariusz, nie? Ale to też mówię, bierze się często z tego, że oni za dużo goli nie tracą. B T T S albo over dwóch i pół goli, dorzucam oczywiście fantastyczne Como, znaczy taki, taki bet builder w-, troszkę w stronę Como, bo to jest Puchar Włoch, Fiorentina Como.
Como gra ostatnio świetnie, Fiorentina świetnie ostatnio nie gra, daje tutaj minimum dwa gole w regulaminowym czasie gry, Como tego gola musi strzelić minimum jednego i to, co ostatnio mi często oddaje, czyli dosyć niska linia na rzuty rożne over pięć i pół rogali. No i do tego powiem wam szczerze, taki typ, który na papierze wygląda idealnie. Podejrzewam, że na wielu kuponach gdzie się pojawi, to nie jest żaden typ odkrywczy. Zakład na to, że Lipsk po zwycięstwie trzy do zera z Heidenheim po prostu nie przegra na wyjeździe z równie słabym jak Heidenheim Sankt Pauli, no bo tak, żeby nie być gołosłownym, to jeszcze zerknijmy sobie na szybko w tabelę Bundesligi. No Lipsk oczywiście górna część tabeli to jest aktualnie piąte miejsce, ale tak naprawdę ze stratą jednego punktu do miejsca trzeciego. No Sankt Pauli tyle samo punktów co Heidenheim. Przedostatnia lokata, po trzynaście punktów te ekipy mają, czyli są po prostu, tak jak powiedziałem, równie słabe. W coś takiego dzisiaj idę, pięćdziesiąt złotych na sto czterdzieści osiem, jeżeli wejdzie, to pojutrze będziemy grali za sto czterdzieści osiem, pewnie będzie trzeba celować w jakieś pięćset albo czterysta pięćdziesiąt i potem, jeżeli wejdzie oczywiście, to atak na tysiaka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jeszcze muszę pomyśleć jak w lutym, czy dalej to ciśniemy, czy nie. Nie, w każdym razie dziękuję, że oglądaliście do samego końca i jeżeli macie coś pograne przy tej gorszej dzisiaj ofercie, to życzę zieloności. Pozdro siema, elo, no i nara!